Pewien bardzo przystojny i bardzo wysoki młodzieniec poszedł o poranku ścinać drzewa w lesie. Dotarłszy na miejsce, uderzył siekierą w pień, a chwilę później zadrżał od stóp do głów. Zdało mu się bowiem, że drzewo zaczęło się skarżyć ludzkim głosem. Uderzył drugi raz i drugi raz zadrżał z przerażenia. Siekiera wyślizgnęła mu się z rąk, a włosy stanęły mu dęba, tak jak u konia, kiedy wyczuje obecność wilka. Już miał rzucić się do ucieczki, gdy z drzewa dobiegły kolejne jęki i smutny głos, który powiedział mu: Jestem kobietą, którą zaczarowano. Jestem dziewicą o sercu złamanym. Dam ci srebro, dam ci złoto, tylko zakończ me zgryzoty. Dam ci perły i klejnoty, jeżeli kijem olchowym dotkniesz rozlewiska wody. Anhana objawi się tobie i wyjaśni w krótkim słowie, jak zakończyć me cierpienia, jakim czynem los mój zmienisz. Dukaty otrzymasz błyszczące, jeśli powstrzymasz złe moce. Zaprowadzisz mnie do domu, wprost w rodziców mych ramiona. Młodzieniec wrócił do wsi i opowiedział wszystko Rosaurze, swojej narzeczonej, którą miał poślubić w tym tygodniu. Dziewczyna kazała mu zrobić to, czego chce dziewica, bo w ten sposób się wzbogacą. Młodzieniec poszedł nad rozlewisko, uderzył wodę kijem, a ta natychmiast się rozstąpiła i wyszła z niej śliczna Anhana o dużych, niebieskich jak jezioro oczach. Chłopak opowiedział jej o swojej leśnej przygodzie z drzewem, a nimfa, siedząc na powierzchni wody, powiedziała mu: Do jaskini ciemnej wkroczysz, tam kwiat czarodziejski zoczysz, który ci oświetli drogę. On odczaruje niebogę. Zerwij go szybko, bez obaw i natychmiast mi go oddaj. Młodzieniec wrócił do lasu i wszedł do głębokiej jaskini. Przemierzał ją przez cały Boży dzień i noc, ale nie znalazł kwiatu. Następnego dnia dalej szedł i szedł, nie wiedząc, czy jest dzień, czy noc. Nie czuł głodu ani pragnienia, ale zmęczył się wędrówką i musiał położyć się na wilgotnej ziemi. Kolejnego dnia wędrował i wędrował, ale kwiat się nie pojawiał.
Chciał wyjść z jaskini, ale ponieważ było tam pełno korytarzy, prowadzących to w tę, to w tamtą stronę, zgubił się i nie wiedział, gdzie się kierować. Widząc, że nie da rady wyjść, znów zaczął szukać kwiatu. Niestety, wbrew temu, co powiedziała mu Anhana z rozlewiska, nie dostrzegł jego blasku w ciemności. Błąkał się przez wiele, wiele dni. Jego broda i włosy zrobiły się bardzo długie. Jego ubrania się zniszczyły, a buty zdarły się tak bardzo, że chłopak musiał chodzić boso. Chwilami grota była bardzo wilgotna, a kiedy indziej okrutnie sucha. Wiele razy chciał zawrócić, ale nie potrafił znaleźć wyjścia. Raz śniło mu się, że jego narzeczona wyszła za innego chłopca ze wsi, który chodził za nią, gdy narzeczony ją odwiedzał. Sen zaniepokoił go tak, że następnego dnia młodzieniec jeszcze bardziej chciał odnaleźć wyjście. Ale i tym razem mu się nie udało. Włosy i broda wciąż mu rosły i już sięgały prawie do kolan, a on nadal nigdzie nie widział świecącego kwiatu. I wreszcie, kiedy broda sięgała mu już do stóp, odnalazł go. Zerwał kwiat, oszalały ze szczęścia i natychmiast odnalazł wyjście z jaskini. Poszedł wprost do rodzinnego domu i zapukał do drzwi. Otworzył mu mężczyzna i spytał, czego chce. To mój dom, powiedział mu. Starzec, śmiejąc się z niego, powiedział: Z was jest stary dureń. Idźcie sobie, wracajcie skąd przyszliście. Chłopak poszedł więc do domu narzeczonej i zapukał do drzwi. Wyszła do niego stara kobieta. Dobry wieczór, ciociu Mario. Wróciłem z jaskini, znalazłem kwiat. Nie jestem ciocią Marią. Ciocia Maria umarła wiele lat temu, więc chcę się zobaczyć z Rosaurą, moją narzeczoną. A kobieta odpowiedziała mu: Ja jestem Rosaura i was nie znam. Idźcie stąd, pewnie jesteście pijani. Nikt w jego wiosce go nie znał. Zaczął biec jak szalony i upadł na środku gościńca. Staruszka, która tamtędy przechodziła, nakryła go kocem i pozwoliła spędzić noc w stogu siana. Następnego dnia syn staruszki obciął mu włosy i brodę, a ten poszedł nad rozlewisko. Uderzył wodę kijem, a wtedy zjawiła się Anhana i powiedziała mu: Słuszną otrzymałeś karę za te wszystkie łzy przelane twojej dawnej ukochanej.
I nimfa znów zanurzyła się w wodzie. Młodzieniec już wiedział. Spotkała go kara za to, że zanim zaręczył się z Rosaurą, spotykał się z pewną dobrą dziewczyną o imieniu Mercedes, którą następnie wydrwił i porzucił.